Witamy na wirtualnych drzwiach otwartych w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie. Ze względu na aktualną sytuację nie mogliśmy kontynuować promocji bezpośredniej, stąd pojawił się pomysł na zdalne przedstawienie oferty naszej uczelni, która, jak myślę, przekona do studiowania osoby nadal zastanawiające się nad wyborem. Zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że zobaczymy się w październiku.
Wydział Nauk Ekonomicznych i Technicznych jest największym wydziałem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie. Studiuje tu bowiem na pięciu kierunkach studiów pierwszego stopnia oraz na dwóch kierunkach studiów drugiego stopnia aż siedmiuset studentów w formie stacjonarnej i niestacjonarnej. Wydział zlokalizowany jest w dwóch budynkach. W Katedra Nauk Ekonomicznych mieści się w budynku przy ulicy Przyjaźni jeden, natomiast Katedra Nauk Technicznych w budynku przy ulicy Wyszyńskiego trzydzieści pięć. Oferujemy Państwu następujące studia. Kierunki studiów pierwszego stopnia: automatyka i robotyka, informatyka, mechanika i budowa maszyn, finanse i rachunkowość oraz logistyka. Natomiast studia drugiego stopnia to zarządzanie i inżynieria produkcji oraz gospodarka i administracja publiczna. W realizację procesu dydaktycznego zaangażowane jest liczne grono nauczycieli akademickich, profesorów, adiunktów i wykładowców. Współpracują z nami również praktycy z wieloletnim doświadczeniem zawodowym. Serdecznie zapraszam do studiowania na Wydziale Nauk Ekonomicznych i Technicznych.
Hej, jesteśmy studentami automatyki i robotyki w P W S Z w Koninie. Chcemy zachęcić Was do studiowania na naszej uczelni na kierunkach technicznych.
Specjalizacje techniczne stanowią klucz do rozwoju gospodarki w każdym kraju. Po kierunkach ścisłych bardzo łatwo można znaleźć pracę w prawie każdym zakładzie. Nasze, nasze uczelnie, nasze sale są wyposażone w bardzo dobry sprzęt, co widać, a zajęcia prowadzone są w małych grupach, dzięki czemu mamy bezpośredni kontakt z wykładowcą.
Cześć, mam na imię Norbert i tak jak wy trzy lata temu zastanawiałem się, jaki kierunek najlepiej wybrać. Zdecydowałem się studiować finanse i rachunkowość w P W S Z w Koninie. I dzisiaj już wiem, że była to bardzo dobra decyzja, ponieważ mamy bardzo dobrą kadrę dydaktyczną, która przygotowuje nas nie tylko teoretycznie, ale i praktycznie do wykonywania pracy w danym zawodzie. Poprzez różnego rodzaju konferencje, wykłady, szkolenia mamy możliwość dodatkowo poszerzyć swoją wiedzę i przygotować się lepiej do podjęcia pracy w danym zawodzie. Zapraszam Was do studiowania w P W Z w Koninie, na pewno nie pożałujecie. Do zobaczenia w październiku.
Cześć, nazywam się Brygida Urbaniak, jestem absolwentką kierunku Bezpieczeństwo Wewnętrzne w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie. Obecnie studiuję studia magisterskie na kierunku Gospodarka i Administracja Publiczna. Dlaczego wybrałam te kierunki? Jestem absolwentką Liceum Ogólnokształcącego o profilu mundurowym, więc wybór dla mnie był oczywisty. Studia licencjackie owocowały w zajęcia teoretyczne, ale także praktyczne, realizowane w różnych instytucjach na terenie Konina i okolic. Z kolei studia magisterskie to zajęcia przede wszystkim z zakresu prawa, administracji, zarządzania czy ekonomii. Jeśli nie boicie się wyzwań i chcecie do nas dołączyć, to bardzo Was zapraszam.
Witajcie, mam na imię Beata. Jestem absolwentką kierunku logistyka Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie. Specjalność logistyka handlu i spedycja. Kierunek ten trzy lata temu wybrałam ze względu na szerokie perspektywy, jakie oferuje. Po ukończeniu studiów na kierunku logistyka mogę uzyskać pracę w przedsiębiorstwach branży transportowej, wszelkiego rodzaju przedsiębiorstwach zajmujących się przepływem towarów, materiałów czy osób, a także przedsiębiorstwach branży produkcyjnej. Studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie były wspaniałą przygodą, ale i ważną życiową lekcją. Właśnie ze względu na to, że studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie Mają same zalety. Zdecydowałam się podjąć studia drugiego stopnia na kierunku zarządzanie i inżynieria produkcji. Kierunek ten jest bardzo atrakcyjny. Daje on możliwość uzyskania tytułu naukowego magistra inżyniera zaledwie w cztery semestry, a dla osób z tytułem inżyniera w trzy. Studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej się opłacają. Zachęcam do składania dokumentów i do zobaczenia w październiku.
Cześć, jestem Ewelina Kamińska. Jestem absolwentką kierunków mechanika i budowa maszyn oraz zarządzanie i inżynieria produkcji. Od samego początku wiedziałam, że chcę, aby moja praca związana była z produkcją, ale dopiero studia na kierunku mechanika i budowa maszyn pozwoliły mi zrozumieć, co dokładnie chcę robić. Dzisiaj jestem planistą produkcji. Studia na tym kierunku nie tylko przygotowały mnie do zawodu pod kątem teoretycznym, ale dały mi coś, czego, co pozwoliło mi, żeby ten start był dużo prostszy. A mianowicie pozwoliło mi zrozumieć, jak wygląda em, produkcja, czy raczej sama mm, ta branża produkcyjna u nas w, w regionie konińskim. Em, w czasie studiów mieliśmy sporo wycieczek, a także praktyk zawodowych i to pozwoliło mi nie tylko poznać e, to, jak ta praca wygląda od kuchni, ale przede wszystkim poznać ludzi, dzięki którym dzisiaj mogę być tam, gdzie jestem.
Witajcie, mam na imię Piotr i jestem studentem mechaniki i budowy maszyn w P W S Z w Koninie. Chciałem Was zachęcić do studiowania na kierunkach technicznych na tej uczelni, ponieważ z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że naprawdę warto. Od zawsze interesowałem się robotyką, różnymi nowinkami technicznymi, a w szczególności grafiką komputerową. I dlatego właśnie wybór padł na ten kierunek. Specjalizacja, którą realizuję, jest to inżynieria wirtualna i dzięki niej zdobyłem praktyczną wiedzę, jak wygląda cały proces projektowania różnych urządzeń i maszyn. Myślę, że naprawdę warto tutaj studiować, ponieważ uczelnia posiada wykwalifikowanych Myślę, że naprawdę warto tutaj studiować, ponieważ uczelnia posiada wykwalifikowanych pracowników, a sale są świetnie przystosowane. Dzięki temu można z łatwością poszerzyć swoją wiedzę w dziedzinie przemysłu i technologii. Więc jeżeli jeszcze zastanawiasz się, gdzie studiować, polecam P W S Z w Koninie.
Cześć, mam na imię Damian. Jestem studentem studiów magisterskich w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie i studiuję na kierunku Zarządzanie Inżynieria Produkcji. Chciałbym Was zachęcić do studiowania na naszej uczelni. Zapytacie się pewnie, dlaczego? Otóż nasza uczelnia współpracuje z wieloma instytucjami, jak i też z lokalnym rynkiem pracy. W związku z tym myślę, że będziecie przygotowani do e, pracy, e, jak i też zdobędziecie wymagane wykształcenie.
Uważam też, że studia techniczne to przyszłość. Nasza uczelnia oferuje też ciekawe praktyki zawodowe oraz wszelkiego rodzaju konferencje odbywające się co jakiś czas na naszej uczelni. Także zapraszam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Cześć, jesteśmy absolwentkami kierunku Zarządzanie i Inżynieria Produkcji.
W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie. Ja nazywam się Katarzyna Haberman.
A ja jestem Aleksandra Adamek.
Jesteśmy dzisiaj tutaj z Wami, żeby zachęcić Was do podjęcia studiów na naszym kierunku, gdyż jest to przede wszystkim kierunek techniczny o charakterze praktycznym.
Kasiu, powiedz mi, co dały Ci te studia? Bo mi na przykład yy, dały to, że poznałam praktyczny aspekt tych studiów, praktyczny aspekt mojego kierunku, tak?
Mhm.
Otrzymałam y, tytuł magistra inżyniera, a Ty?
Zgadzam się z Tobą w stu procentach. Sama uważam, że był to bardzo dobry wybór i kiedy te dwa lata temu po wcześniejszym kierunku, który też studiowałam tutaj na P W S Z, czyli logistyka był to wcześniejszy kierunek, uważam, że podjęłam bardzo mądrą decyzję, wybierając nasz kierunek, gdyż po części logistyka i zarządzanie, inżynieria produkcji są to ze sobą powiązane kierunki, a co też umocniło mnie w tym, że chciałabym pracować po prostu właśnie w tym zawodzie i zbierać także doświadczenie, tak?
Także wybór należy do Was, ale my Was bardzo serdecznie zachęcamy do studiowania w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, gdzie uzyskujecie wszystkie te zalety za darmo, na studiach stacjonarnych oczywiście.
My nie żałujemy.
I my nie żałujemy. Do zobaczenia w październiku. Pa!